Czy musimy wyjechać i wrócić, by docenić piękno polskiej natury? Czy musimy szukać, jeżeli to, co najbardziej naturalne, jest właśnie u nas? I ile smaków musimy poznać, by odkryć zalety tego jedynego? W naszej Bakomie znajdziesz świeże owoce i prawdziwe polskie mleko, bo Bakoma tak robi jogurt. Z tego, co najlepsze, naturalne, nasze. Jogurty Bakoma Premium. Bakoma, nasza polska natura.
Wielki Szlem w Wielkiej Brytanii. Wielki Szlem we Francji. Wielki Szlem w Australii. Kolejny Wielki Szlem. Wygraj razem z nami. Kia.
Hej, przyjaciele! Smakowita nowość pojawiła się w lodówce! Kinder Pingui! To nowa przekąska Kinder. Pożywna, świeża, która rozpływa się w ustach. Kinder Pingui przechowujemy tylko w lodówce, aby zachować wszystkie wartości odżywcze i świeżość.
Kinder Pingui to świeże pasteryzowane mleko i dwie warstwy ciasta biszkoptowego pokryte pyszną czekoladą. Kinder Pingui to mleczna przekąska,
która smakuje jak lody.
Zęby białe nawet po małej czarnej?
Tak, dzięki nowej paście Blend-a-med Dual Action White, która po pierwsze pomaga wybielić zęby, a po drugie chroni przed nowymi przebarwieniami, dzięki czemu zęby pozostają naturalnie białe. Nowa pasta Dual Action White od Blend-a-med.
Dogville, najnowszy film Larsa von Triera, w roli głównej Nicole Kidman. Dogville. Zobacz, jak cienka jest granica pomiędzy dobrem a złem. Dogville w kinach od 3 października.
Postanowiliśmy pokazać, na jak bardzo, bardzo, bardzo długo starcza ulepszona kostka Domestos. Kostka Domestos zabija zarazki, zapobiega kamieniowi, wyjątkowo ładnie pachnie, a starcza na 2 razy dłużej niż żel.
Kupując produkty Cif i Domestos wspierasz remont Centrum Zdrowia Dziecka.
Czy ktoś z Państwa zgubił etopirynę?
Nie mogę znaleźć mojej etopiryny. O jest, całe szczęście. Nie biorę żadnego innego leku na ból głowy. Etopiryna działa od razu. Goździkowa miała rację.
Etopiryna. Wlot usuwa głowy ból. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Myślisz, że zrobiłaś wszystko, aby dogłębnie oczyścić pory? Najlepszy patent to żel głęboko oczyszczający Garnier Czysta Skóra. Dogłębnie odblokowuje pory i dodatkowo je domyka. To potwierdzone przez dermatologów i przeze mnie. Nowy żel Garnier Czysta Skóra. Najlepszy patent na odblokowanie porów. Chcesz optymalnego efektu? Działaj potrójnie. Oczyszczaj, tonizuj, nawilżaj. Stosuj kompletny program pielęgnacyjny Garnier Czysta Skóra. Garnier.
National Geographic prezentuje Czechy i Słowacja 10 lat po rozpadzie federacji. Podwodne grobowce, krwawe obrzędy Majów, Arabia Saudyjska, sprzymierzeńcy czy terroryści. A ponadto z numerem druga część multimedialnej szkoły fotografowania National Geographic. Aparaty fotograficzne, fotografowanie ruchu, rodzaje obiektywów, makrofotografia i zdjęcia architektury. Zbierz unikalną kolekcję 4 płyt i dołącz do najlepszych. Druga część szkoły fotografowania z październikowym magazynem już w kioskach.
Ból gardła to wyraźny sygnał, że pojawił się stan zapalny. To pierwszy objaw choroby. Dlatego zawsze miej w pogotowiu Cholinex. Cholinex likwiduje ból gardła i skutecznie pomaga zwalczyć chorobę.
To miłe, że ktoś się o mnie troszczy.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Żubr występuje w puszczy.
Przeprowadziliśmy sondę i spytaliśmy losowo wybrane osoby, ile kosztuje minuta rozmowy międzymiastowej.
Minuta rozmowy międzymiastowej? Trudno powiedzieć.
Międzymiastowa? <laughs> Nie mam pojęcia.
O, chyba dużo.
To nieprawda. Tylko 10 groszy za minutę w promocji rozmów z rabatem TP. W Telekomunikacji Polskiej najniższe na rynku ceny rozmów międzymiastowych z telefonu domowego. Zamów i rozmawiaj o połowę taniej.
Telekomunikacja Polska.
Kawaler po raz pierwszy spotka się z dziewczętami. Jakie sprawią na nim wrażenie? Które z nich pozostaną w programie?
Ciężki orzech do zgryzienia, bo jest nas 25.
Pierwsze wrażenie jest najważniejsze.
Mignął mi tylko przed oczami. Zaskoczona jestem.
Wszystko okaże się podczas ceremonii róż. Kawaler do wzięcia. W środę o 20:40 w TVN. Harlem to niebezpieczne miejsce. Pracuje tu pewien detektyw.
Jak ja się nazywam? Jak się nazywam? John Shaft.
Ginie młody murzyn.
On zaczął, a ja skończyłem.
Wszyscy wiedzą, kto zabił.
Odchodzisz. Za co? Za to? Kaucja wyniesie 200 000 dolarów.
Prawo i pieniądze chronią mordercę.
Odchodzę.
Shaft zaczyna działać na własną rękę.
Do munduru za czarny, dla kumpli za niebieski.
On nigdy się nie poddaje. Samuel L. Jackson jako Shaft. W sobotę 11 października w TVN.
Zakochałam się w nim. Miał taki seksowny głos. Ciągle myślę o jego uwodzicielskim spojrzeniu. Co mam zrobić, żeby do mnie wrócił?
Przygotuj się. Kropek powraca. Więcej w internecie na telestronach TVN i w Super Expressie.
Przygarnij Kropka.